It won't be long. Take it back and let's go. I'm in my soul. Now we losing control. Now we in the air. If you want it, it's yours. Put your hands in the air. Take yourself to the floor. 'Cause
Halo, witamy serdecznie z Schüco Arena w Bielefeld, gdzie zostanie rozegrany dzisiejszy mecz. A dzisiejszy mecz komentują mówiący te słowa Tomasz Smokowski oraz wspierający mnie, siedzący obok, Jacek Laskowski. Ekipa Blades zagra z ekipą Terriers.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Udane teraz zagranie do środka. Mocne wejście, ale czyste. I Vinicius. I rywal został. Uwaga, wychodzi sam na sam. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Teraz krótkie rozegranie. Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Brak mi słów. Naprawdę fatalny był ten błąd w obronie, który pozwolił na strzelenie bramki. Nie wolno oddawać piłki w takim groźnym miejscu. To jest przecież piłkarski elementarz. No a za niefrasobliwość trzeba płacić.
Daud. Blades wciąż naciera. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Okazja do strzału! Oj nie, na taki strzał najlepiej chyba, Jacku, spuścić zasłonę milczenia.
Ha, to uderzenie ewidentnie może trafić do internetu, ale nie będzie to kategoria najlepsze strzały tygodnia. Oględnie powiedzmy, że nie było blisko.
Meunier. Daud. I piłka do Bellinghama.
Jude Bellingham. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Mamy strzał, ale strzał zablokowany. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
Ryzykował zdrowiem w tej sytuacji. Nieprzypadkowo mówi się, że bramkarz i skrzydłowy muszą mieć coś z głową.
Jude Bellingham. Tracą piłkę. Vinicius. Ansu Fati. I Vinicius. Teraz przed szansą. I piłka w bramce. Po drodze odbiła się jeszcze od kogoś, zanim wpadła do siatki.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórce. Widać wyraźnie, że był tu rykoszet i chyba bez niego piłka nie znalazłaby się w bramce.
No to mamy dwa do zera. Dobrze, teraz znalazł partnera. Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Mahmoud Dahoud. Malen.
Bitte beachten Sie immer unsere gelben Jede Form von Diskriminierung hat bei uns im Stadion nichts zu suchen.
Wolf. Malen. Zabiera teraz czystą piłkę przeciwnikowi.
Vielen Dank.
Dobra sytuacja na centrę. Piłka odbita od zawodnika drużyny broniącej. Zaczniemy od narożnika boiska. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. Uderza na bramkę. Świetnie teraz bramkarz, że też nie strzelili. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. I zaraz ponownie zobaczymy rzut rożny w ich wykonaniu. Zagrywa teraz krótko. Zablokowany ten strzał. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Dobre wyjście graczy Terriers.
Jude Bellingham. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Piłka opuściła plac gry. Out. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Piłka za boiskiem. Corner. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Z piłką Pedri. Ansu Fati. Udane wejście w przeciwnika. Jude Bellingham. I piłka do Bellinghama. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Wyszedł sam na sam, uwaga! Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Uwaga, za chwilę może być bramka. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. Rzutka piłki w szesnastkę. No i przecina tę centrę. Wybija. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.